Dieta ludzi żyjących ponad sto lat jest prosta, naturalna i oparta na lokalnych, sezonowych produktach, które nie wymagają skomplikowanych przepisów ani drogich składników. W ich codziennym jadłospisie dominują rośliny, przede wszystkim warzywa, owoce, pełnoziarniste zboża oraz rośliny strączkowe, takie jak fasola, soczewica czy ciecierzyca. Te naturalne źródła białka i błonnika dostarczają organizmowi niezbędnych składników odżywczych, pomagają utrzymać zdrową wagę i stabilny poziom cukru we krwi. Mięso jest raczej dodatkiem niż podstawą. Mieszkańcy Blue Zones jedzą je rzadko, maksymalnie raz lub dwa razy w tygodniu w niewielkich ilościach. Zamiast tłuszczów trans i przetworzonych olejów preferują zdrowe tłuszcze roślinne, takie jak oliwa z oliwek, która jest bogata w przeciwutleniacze i działa przeciwzapalnie. Bardzo ważnym elementem ich nawyków żywieniowych jest umiarkowanie. W Japonii istnieje zasada hara hachi bu, czyli jedzenie do momentu, gdy jesteśmy najedzeni w osiemdziesięciu procentach, co zapobiega przejadaniu się i wspiera zdrowe trawienie. Posiłki są też okazją do bycia razem. Ludzie jedzą powoli, delektują się smakami i spędzają ten czas w gronie rodziny lub przyjaciół. Nie ma tu miejsca na diety krótkotrwałe czy modne trendy, ale na trwały styl życia, który sprzyja nie tylko zdrowiu ciała, ale i dobremu samopoczuciu. Ta naturalna, roślinna dieta obniża ryzyko chorób serca, cukrzycy, nadciśnienia i wielu nowotworów, a także wspiera pracę mózgu i odporność na stres. Warto inspirować się tym podejściem. To nie o perfekcję chodzi, lecz o świadome wybory, które można utrzymać przez całe życie.